Speedrun 4 był ogromny update, w którym dodano pączkowy event z 10 poziomami. Była jakaś aktualizacja Speedrun 4, jest Donut World, jak jest Secret i Forbidden. I mogę być helikopterem. Nie no, niesamowite. Jest event. 3 donaty. O! Wow. No nieźle. Trzeba wszystkie pączki znaleźć. O! O! 5 dni aż. Playtime Challenge. Oho, to tutaj są tak... No to nieźle. Nieźle, nieźle, ale idę do Donut World. Wow! Jakie to jest piękne. To jest po prostu niesamowite, jakie to jest piękne. Ale czekaj, items. Skoro jestem w pączkach, to ja będę też i pączkiem takim jakby. Dobra, lecimy. Widzę cię. Widzę. In the events menu. O, trzeba 50 aż? To tu pewnie jest jeszcze jakiś, nie wiem. Ale szukać tych pączków. Nie ma tam? Chyba nie. Czekaj, ja umarłem? Tak. <clears throat> Dobra, po prostu to przechodzę szybko. Kurczę. Ale jest to piękne, takie pączkowe. I widzę tam pączka. Grape donut. I gwiazdka. I nie ma tutaj donata? Jest! Ale ja go zobaczyłem. Pięknie. Wow, różowe całe. Jakie piękne. Jakie to jest po prostu piękne. Nie mogę być... Wow, mogę być nadal helikopterem. Żadnego pączka żem tu nie znalazł, ale... Raczej sobie będę znajdował innym razem. Wow! Pączki pod wodą? To interesujące.
Mam 32 gwiazdki. Ja tutaj jeszcze gwiazdki zdobyłem, to spoko. Widzę cię, pączku. Ja cię po prostu widzę. Nie. No, wszystko przez tego pączka. Cyberdonat. Nie da się tego jakoś skrócić? Chyba nie, nie wiem. Teraz to raczej przejdę. Ale znalazłem z kolejnego. Co? To zabija! O kurcze. To dopiero się dowiedziałem, bo to mijam po prostu. Dobra, idę po tamtego pączka. On tu jest, a nie tu. No i łatwo. I wyłączyłem sobie ten trail, no bo w sumie tak nawet i przeszkadzał. Tam widzę kolejnego pączka. Ile tu jest pączków? Sporo. Hot dog pączek, okej. Niezły ten donat. Dobra, w końcu się stąd uwolnię, chyba że znajdę tu jakiegoś nudnego, głupiego pączka. Ale oby nie. Okej, nie znalazłem żadnego. Wow! Czekolada! Jak nic. Okej, ja nawet nie wiem, czy dobrze idę, bo tutaj tyle jest tego. Ale te chmury są takie jakieś. No nie no. Super to się prezentuje, wygląda pięknie. Nawet gdybym chciałbym się do czegoś przyczepić, to nie ma nic takiego. Pączek! Nie kombinuj! Czekaj, co? Climb this level from the scavenger hunt page. O! O! Tu trzeba znajdować. Przecież nie, nie. Przecież to jest scam. To jest scam. Przecież ja nie znajdę tych pączków sam. Aż tyle. Tu jest jeden nudziarz. Gdzie jest więcej nudziarzy? To nie mam pojęcia.
Być może tam gdzieś jest. Nie wiem, nie widzę. Nie widzę. Po prostu nie widzę. Dlaczego to trzeba szukać pączki? Dlaczego nie można sobie tego w spokoju przejść? Tu być może gdzieś jest. Czy tak jest? No tak niestety nie jest. Może gdzieś tu? Przecież to jest oszustwo. Jak tu nie ma, to gdzie niby może być? Można tam się na górę dostać? Chyba ta. I chyba może tam być na górze pączek. Ale jak tam dotrę i jak tam pączka nie będzie, to jest oszustwo wtedy jak coś. Dostać się tu to jest już katastrofa. Chyba się nie da tam dostać. A może na tym pączku jest pączek? Nie. Kurczę, ja nie wiem, gdzie mogą być pączki. Spadłem! O, tu jest pączek. Rock Donut. Więcej tu pączków nie widzę, chyba że tutaj się da. Czekaj, czemu to się świeci? Nie wiem, tu pączka raczej żadnego nie ma. Mhm. Okej. Trzeba szukać pączków, to jest najgorsze. Czekaj, to jest dziwne. To jest dziwne, bo tu można sobie pójść. Czy ja widzę sekretne przejście? Nie, chyba nie widzę sekretnego przejścia. Czy tu serio nie będzie żadnego pączka? Jest! Jak ja jestem inteligentny. Okej, czy mogę odebrać? Mogę. Okej. Tego nie mogę.
A tu nie ma żadnego pączka. Można w ogóle spaść. Kurczę, nie chcę ryzykować, bo tam być może nie ma. Jak tu się da, to tu jest pączek. Albo i go tu nie ma. Ale zielono tu. Bardzo tu zielono. Czy to jest arbuzowy donat? No ja pierdzielę. Chcę sprawdzić, czy tu jest nudny pączek. Ja pierdzielę, nie dacie sprawdzić. Nie, tu chyba nie ma. No, nie ma tu raczej. Więc idę umierać. To musi zabijać. Okej, mam dwa dodatkowe jakieś aury. Także spoczko. Teraz chcę to przejść, ale to takie troszkę trudniejsze, bym powiedział, jest. Przeszukając pączków, których nigdzie nie widzę. Katastrofa. Żadnego pączka żem tu nie znalazł. No nie gadaj. No nie, no. To jest skam, ja muszę wszystkich pączków szukać. Okej, tutaj mam jeszcze tylko jednego pączka do zebrania. I wiem, gdzie jest. Idę właśnie po niego. Po cwaniaka. O, proszę bardzo. Ice cream donut. Czy mogę się stąd jeszcze wydostać? Jest taka możliwość? Żebym stąd wyszedł bez szwanku? Oczywiście.
I zaraz nowy poziom. No tak, event. Climb, climb, climb. Wow, Rainbow Donut Aura. Wow! Jakie to jest piękne. Dobra, szukamy pączków. Tu być może gdzieś musi... Proszę bardzo. Frytkowe. Frytkowy donat. No, to by tego nie zjadł. Czy mogę stąd jeszcze wyjść? Czy muszę umrzeć? Czy muszę spadnąć? Poddać się? Nie. Czy gdzieś tutaj może być? Nie wiem, bo tu taka trasa jest w sumie, to... Nie wiem, nie wiem. I teraz w końcu mogę to przejść do następnego levela. I znów znaleźć 5 pączków. Ajajaj, z tym szukaniem pączków. Okej, tutaj tak ładnie, pięknie, żeby się nie skuć. Wow, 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 wow. Wow, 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 bym prawie zginął. Wow! Jakie piękne! O, wow! Więc jest tu pięknie. Taki słodki krab, a on cię zabija. Tu jest sporo tych słodkich krabów. Tam mam zablokowane, a mogę odebrać? Oczywiście, że mogę. Czy tu może się znajdować donat? Proszę, powiedzcie, że tu gdzieś jest. O, jest, mam. No. Okej, makaroni. Slajmowy. No cóż, muszę umrzeć. I przejść to. Zrobić speedrun. O. Bez zatrzymywania się tego nie da raczej, nie wiem. Ja nie umiem, nie mam takich umiejętności. Proszę nie. Okej. Spinają się ciągle te kraby. Łażą wszędzie. Okej. No ja pierdzielę, dlaczego? Dlaczego? Dlaczego akurat mnie to musiał spotkać?
Ominąć te jakieś kraby. Okej. Dobra. Jest git. Jest git. Omijam. Ten to gigant. To jest po prostu trudne. To jest po prostu trudne. Nie zebrałem gwiazdki. Jaki ze mnie jest kawał głupka. Ja pierdziel. Teraz tutaj trzeba znaleźć. Zabija? Oczywiście. Dla mnie tu muszę uważać na pączki, a nie na jakieś tam głupoty. Oj, ten nudny pączunio, pączunio. Oj, ten nudny pączunio. Takie to jest trudne i trzeba szukać te pączki. No ja pierdzielę. Dawaj. Okej. I tu. Tu jest ten pączek. Popcorn. Czy mogę się tak dostać, czy się tak nie mogę dostać? Mogę. Okej. Proszę, nie skuj się. Proszę. Proszę cię. Tylko jedno. Nie skuj się. Okej. Niemożliwe. Ja to przechodzę. Ile tu ich jest? Jej, kuniu. Okej. Okej, event. Climb, climb. I będę miał forbidden level. Wow, wow, wow. To jakieś galaktyczne chyba. Jest tutaj pączek. O, wow. Dobra. Tu widzę kolejnego donata. O, jest. Czy to jest donat mysz? Ta. Kurczę, przecież to niedobre. Jeszcze trzy. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Czekaj, czy ja widziałem kolejnego? Nie wiem. Jest kolejny. Bananowy. Toż to bananowiec. Ile jeszcze? Dwa. Dwa. Dawaj, zrobię to, kurczę. Mam sprawę. No oczywiście. Zawsze tak lubię.
Okej. Więc trzeba znaleźć. A tu gdzieś nie ma jakiegoś tam kręcącego się. Chyba nie, nie. O, tu jest. A czy poza tym jest tutaj gdzieś jakiś? Może na jakiejś planecie pączkowej jest. Nie wiem. Idę po niego. Kurczę, nie dostanę się z powrotem. Ojejku. Dobra. Trzeba jeszcze jednego ostatniego znaleźć. Okej. No nie no, spadłem. Dobra, może gdzieś tutaj akurat jest. Nie. Nigdzie. Kurczę. Tam jest. Okej, gonię po niego. A bo ja mogę z shift lockiem. A, wolę bez raczej. No kurczę mać. O, będę tym spamił. Czy tak też można? Nie wiem. Moja noga chodziła nie chodząc. Jest dziwne. Okej. I tam zaraz będzie ponczunio. O, tu tak. Tak, tu. Cake donut. I mam 50. I teraz to przejść po prostu. I czy będzie coś na końcu? Nie wiem, ale chyba będę musiał to i tak jeszcze raz przechodzić, ponieważ zapomniałem w jednym levelze wziąć gwiazdki. Nie będę miał 40 gwiazdek, tylko 39. O, i przeszedłem. Wow. Secret World i Forbidden World. Playtime Challenge. I Daily Login. Będę miał wtedy Secret Level. Bo inaczej nie można go przez 12 godzin to sporo czasu. Idę zdobyć tą głupią gwiazdkę. Mam tą głupią gwiazdkę. Mam 40. A jeśli odcineczek wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, dać łapeczki w górę i widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!